Rozegrano ponownie niezwykle ciekawy turniej z udziałem drużyn rywalizujących w grupie B. Kapitalna walka, która potwierdza, że hokeistki mają bardzo twarde charaktery. Uczestniczki imprezy w Borowej zasługują na ogromne słowa uznania, bo wypadły lepiej jak przyzwoicie. Drużyna z Dolnego Śląska zagrała znakomite mecze i pokazała fantastyczny poziom. Rozpoczęła od pojedynku z U K S-em S P pięć Swarek Swarzędz. Mecz zakończył się remisem dwa dwa. W drugim starciu Łozina pokazała bardzo dobrą grę i po kapitalnym początku meczu wygrała z L K S-em Rogowo cztery do dwóch.
Drugi mecz podeszłyśmy bardzo walecznie i na pewno pytałam się dziewczyn, czy są złe za ten mecz, który zakończył się remisem. Mówiły, że tak i że chcą wygrać ten następny, chcą pokazać, że jesteśmy super drużyną i że zasługujemy na zwycięstwo i na wyjście z grupy.
Remis i wygrana dają naszej drużynie duże szanse na awans do półfinału Mistrzostw Polski, ale to jeszcze nie koniec rywalizacji. Przed U K S-em Orient dwa Łozina jeszcze niezwykle ciężka przeprawa w kolejnych zawodach i dopiero po nich poznamy uczestników meczów półfinałowych.
Ten trzeci turniej też trzeba się skupić, na pewno nie wolno sobie odpuścić żadnego meczu. Mamy bardzo wyrównaną grupę, każdy chce wygrać, każdy walczy do ostatnich sekund i minut. Myślę, że będzie ciężko, ale jesteśmy w dobrej pozycji.
Trzeci turniej halowych Mistrzostw Polski Juniorek odbędzie się w Rogowie.